Wiem, że nie złamię i że będzie bolało.
Przygotowania klasztoru Shaolin do uderzenia uderzenia cios.
Przygotuj się, koncentracja, kurwa!
Najpierw rozgrzewkę, rozgrzewka, kurwa.
Najpierw musi być tu, z przodu.
Stechlon, rozgrzewka, kurwa.
Kręć. Z przodu kręć. Czekaj! Nie no, przygotuj się!
Czekaj.
A rozgrzewka gdzie?
Musisz, musisz moc zebrać.
Łokieć?
Co się tak ci telepie ze śmiechu?
Nie, poszło! Nie! No poszło!
Teraz w drugą stronę.
Kurwa! Tu też bolało. Ale, ból, ale ból istnienia.
Zjebało.
Weltschmerz. A. Najbardziej mi ręka bolała na placka, kurwa, na zimne.
Cios. Cios łabędziem trzeba to było załatwić.
Dziki łabądek.